Witaj w tej medytacji. Będzie to podróż w stronę relaksu i całkowitego odprężenia, w którą wybierzemy się razem. To dla mnie zaszczyt, że mogę Ci w niej towarzyszyć. Już za chwilę poczujesz spokój. Ta chwila jest tylko dla Ciebie. Pozwól sobie na ten kojący odpoczynek, na wyciszenie umysłu i rozluźnienie ciała. Pozwól sobie na błogi stan, który poprawi Twoje samopoczucie. Jeśli masz ochotę, zamknij oczy. Możesz też obserwować ekran. Zrób to, na co masz ochotę. To Ty kontrolujesz tą przestrzeń. Jeśli poczujesz w jakimkolwiek momencie, że chcesz zakończyć i powrócić do swojego trybu dnia, zrób to, po prostu otwierając oczy. Zabierz głęboki wdech i całkowicie wypuść powietrze. Głęboki wdech i wydech. Pozwól, aby odgłos fal uspokajał Twój umysł.
Głęboki wdech i wydech. Możesz zauważyć, że w Twojej głowie pojawiają się myśli. To całkiem normalne. Te myśli zaczną się uspokajać z czasem. Im dłużej będziesz się koncentrowała, koncentrował na tym przyjemnym szumie fal. Słysząc każdą nową falę, zauważysz, że Twój umysł się wycisza. Głęboki wdech i wydech. Wdychając, wdychasz rześkie, orzeźwiające powietrze, a wydychając, wydychasz gorące, gęste powietrze. Głęboki wdech i wydech. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś lub nie zrobiłeś, zamknij teraz oczy i odpręż się jeszcze bardziej.
Pozwól, aby szum fal obmył cię, oczyszczając ciało i oczyszczając umysł z wszystkiego, co ci nie służy. Pozwól sobie na wyciszenie i odnalezienie się w tym momencie, w tu i teraz. Czujesz ten coraz głębszy relaks. Zacznę teraz odliczać od 5 do 0. Kiedy będę wypowiadać kolejne cyfry, poczujesz się coraz bardziej zrelaksowana, zrelaksowany, aż dotrzesz do błogiego stanu całkowitego odprężenia. 5. Czujesz głębsze odprężenie. 4. Pozwól szumowi fal uspokajać Twój umysł. 3. Poczuj cudowne rozluźnienie całego ciała. 2. Głębokie rozluźnienie ciała i umysłu. 1. 1. Czujesz spokój. 0. 0. Czujesz całkowity i głęboki relaks.
Pozwól, aby szum fal nadal uspokajał Twoje ciało. Na tych kilka chwil rozluźnij się i niech ten błogi stan Cię ukoi. Możesz chcieć pozostać w tym stanie odprężenia dłużej niż czas tego nagrania. W takim wypadku nie przerywaj i delektuj się tą chwilą. Kiedy będziesz już gotowa, gotowy powrócić do swojego trybu dnia, po prostu zabierz kilka głębokich oddechów i otwórz oczy.